7 marca 2042 roku. Strefa operacyjna. Front czarnobylski. W sercu strefy, gdzie niebo splata się z ziemią, a echo przeszłości wciąż krąży. Jak długo jeszcze? Czas tli się jak ostatnia iskra w ciemności. Nie zmrużyłem oka. Jak tu spać, gdy helikopter wstrząsa każdą eksplozją? Radio milknie, jakby ktoś nagle zerwał wszystkie więzi z dowództwem. Wczoraj, gdy wylądowaliśmy, myślałem, że czeka nas rutynowa akcja. Zwiad, umocnienie pozycji, powrót do bazy. Dzisiaj widzę, że to był tylko miraż. Całą noc brzmiały wystrzały. W ciemności migały błyski armat, jakby Czarnobyl znów chciał o sobie przypomnieć. Powietrze gęste jak mrok. Kurz, proch i coś, co lepiej przemilczeć. Resztki budynków to jedynie martwe szkielety. Z samego rana dostaliśmy rozkaz, by wziąć nogi za pas i ruszyć kilka kilometrów w głąb strefy. Piechota na czole, a my w powietrzu, jak ptaki strzegące gniazda. Na papierze bajka, a w rzeczywistości każdy z nas ma przeczucie, że to sidła, w które wkrótce wpadniemy. Zamieniłem kilka słów z Malcewem, naszym technikiem. Wyjawił, że nasza maszyna powinna już niedawno być na przeglądzie. Ale w tej wojnie kto się tym przejmuje? Dopóki silnik nie pluje ogniem, jest okej, rzucił z ironią do mnie Malcew. Nie poczułem się lepiej. Nie chcę myśleć o jutrze. Nie chcę, by ten blask był ostatnim, który ujrzę. Gdy widzę starszych żołnierzy czyszczących broń, a młodszych piszących listy, wszystko staje się jasne. Wszyscy mamy te same myśli. Jeśli uda nam się przeżyć te 3 dni, obiecuję spisać, co wydarzy się potem, co przyniesie los. Porucznik Siergiej Malinow.